Kolejne zadanie maturalne, razem z odpowiedziami tutaj A, B, C, D. Dodatkowo rozrysowałem takie drzewko jak poprzednio, żeby to było wszystko ładnie widoczne. Treść zadania brzmi: rzucamy trzy razy symetryczną monetą. Raz, dwa, trzy. Niech P oznacza prawdopodobieństwo otrzymania dokładnie jednego orła w tych trzech rzutach. Wtedy, dobrze, ile mamy wszystkich możliwych kombinacji? To jest bardzo ważne. Zanim tutaj przejdę do obliczeń, chciałbym to pokazać na drzewku. Rzucamy pierwszy raz monetą i możemy otrzymać reszkę albo orła. W drugim rzucie, w zależności co wylosowaliśmy, możemy znów reszkę albo orła, tak samo tutaj, reszkę albo orła. W trzecim rzucie znów zależy co wylosowaliśmy, czy reszkę i reszkę, czy reszkę i orła, czy orła i reszkę, czy orła i orła. W każdej z tych kombinacji możemy wylosować znów reszkę i orła, reszkę i orła, reszkę i orła, reszkę i orła. Zatem wszystkich możliwych kombinacji raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jest osiem. Z punktu matematycznego można to zapisać jako dwa razy dwa razy dwa, ponieważ w każdym kolejnym etapie mamy dwie nowe możliwości, co daje nam końcowo osiem różnych zdarzeń. Nas interesują wtedy te zdarzenia sprzyjające, kiedy wystąpił raz orzeł, czyli orzeł, reszka, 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 orzeł, reszka, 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 orzeł. Czyli przykładowo reszka, reszka, orzeł, reszka, orzeł, reszka i orzeł, reszka, reszka. To są trzy zdarzenia, które nam sprzyjają, więc tu możemy wpisać trzy. Zatem, jeżeli mamy tutaj zdarzenia sprzyjające trzy, wszystkie możliwe osiem, prawdopodobieństwo jest równe trzy ósme, ale w odpowiedziach A, B, C, D nie mamy ułamka, tylko mamy w ułamku dziesiętnym. trzy ósme, ile to jest? To jest bardzo ważne. Albo na kalkulatorze to przeliczyć? No, najlepiej na kalkulatorze. W głowie nie polecam każdemu, ale w tym wypadku to będzie zero przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć. To jest siódemka, a trzysta siedemdziesiąt pięć w którym przedziale się mieści? W tym między zero przecinek dwadzieścia pięć a zero przecinek cztery. Zatem odpowiedź B. Pra-, prawdopodobieństwo jest mniejsze bądź równe od zero przecinek cztery, ale większe bądź równe zero przecinek dwadzieścia pięć. Nasz przedział się mieści i tym samym mamy poprawną odpowiedź.